W studiu Zwierciadła Joanna Łodygowska, doktor Irena Eris, czyli jeden z ważniejszych patronów <laughs> tego festiwalu.
Dzień dobry.
Dzisiaj jest ten dzień, kiedy od rana strefa piękna doktor Ireny Eris pęka w szwach. Powiedz w ogóle, skąd się wziął ten pomysł, że jesteście tutaj związani z Festiwalem Filmowym w Gdyni, że macie strefę piękna, że angażujecie się w filmy, jesteście na planie, <laughs> wspomagacie charakteryzatorów. Od czego to się zaczęło?
Historia zaczęła się osiem lat temu, w momencie, gdy mieliśmy już kosmetyki do makijażu, które no, są takiej światowej jakości, można powiedzieć, kosmetykami do makijażu i szukaliśmy pomysłów na to, jak uwiarygodnić jakość tych kosmetyków, nasze kompetencje w makijażu i pomyśleliśmy, że współpraca z Festiwalem Filmów Fabularnych Gdyni będzie idealnym takim mariażem. Jesteśmy tutaj przez cały tydzień, mamy naszą strefę piękna, w której przygotowujemy aktorki, aktorów, twórców, twórczynie do codziennych premier, do codziennych debat, do wszelkich też, że tak powiem, przejawów medialnej aktywności twórców. Faktycznie dzisiaj jest ten dzień kulminacyjny, nasza strefa pęka w szwach, od samego rana nasze make-up artists pracują i przygotowują na czerwony dywan gwiazdy. W międzyczasie też rozszerzaliśmy naszą współpracę. Ja się zastanawiałam, co możemy jeszcze zrobić z naszą marką, żeby, żeby podkreślić te kompetencje w makijażu. I pomyślałam, że może zaczniemy współpracować z, na planach, z pionami charakteryzacji.
Mhm.
Natomiast zależało mi na tym, aby to nie była współpraca na zasadzie współpracy z każdym filmem, ale żeby to była współpraca przy naprawdę dobrym kinie, żeby, żeby, żeby ta współpraca była przede wszystkim przy filmach, które czy to produkują kobiety, czy, czy są to jakieś tematy ważne społecznie na przykład.
Mhm.
I pierwszą naszą, naszą współpracą była współpraca przy filmie Agnieszki Smoczyńskiej Silent Twins. To jest film, który dwa lata temu zdobył Złote Lwy, został najlepszym filmem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kolejnym filmem, na planie którego współpracowaliśmy, to była Strefa Interesów, film, który zdobył w reżyserii Jonathana Glazera, film, który zdobył Grand Prix na festiwalu w Cannes, miał pięć nominacji do Oscara, zdobył dwa Oscary, między innymi za najlepszy film międzynarodowy, więc trochę też, trochę też charakteryzację doceniono, którą, którą tworzył no, absolutny mistrz polskiej charakteryzacji Waldemar Pokromski.
Mhm. Mhm.
W tym roku mamy swój film też, między innymi Kobieta z. To jest kolejna produkcja, gdzie byliśmy obecni na planie filmowym i pomagaliśmy, wspieraliśmy pion charakteryzacji.
W tej chwili jesteśmy też na kilku planach. Trwają zdjęcia między innymi do nowego filmu Agnieszki Smoczyńskiej, w, który, który kręci w Grecji. Jesteśmy też na planie nowego filmu Łukasza Grzegorzka, także ta współpraca się, można powiedzieć, bardzo roz, rozszerza.
Ja wiem od użytkowniczek, nawet heavy userek powiedziałabym, kosmetyków doktor Ireny Eris, że są to też bardzo, mówię o tej kolorówce tak zwanej, czyli o tych kosmetykach do makijażu, że one są równie delikatne i neutralne dla skóry i dobroczynne jak cała inna gama. Też przecież macie bardzo też i lecznicze gamy swoich kosmetyków, co potwierdziliście też takim certyfikatem, który specjalnie na przykład na potrzeby filmu, filmu Iluzja Marty Minorowicz, tak?
Tak.
Agata Buzek, która gra główną rolę, słynie z tego, że bardzo ważne dla niej jest, żeby kosmetyki, których używa, żeby miały wegański skład, naturalny, nie szkodzący naturze ani zwierzętom. Opowiesz coś więcej o tym?
Mhm. Tak, dokładnie. W związku z tym, że nasze kompetencje to są głównie kompetencje w pielęgnacji, gdy wprowadziliśmy kosmetyki do, do makijażu, to, to nie są po prostu kosmetyki do makijażu, tylko one też zawierają bardzo dużo kompleksów też pielęgnacyjnych. Mhm. Czyli nie wiem, m, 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 szminki czy błyszczyki zawierają różnego rodzaju witaminy czy kompleksy, które nie tylko e, upiększają, ale też działają pielęgnacyjnie. Film, o którym wspomniałaś, Marta Minorowicz, to też był film, na planie którego byliśmy obecni z naszymi kosmetykami. Faktycznie grała w nim główną rolę Agata Buzek i jakby wszyscy wiemy, jakie, jaką filozofię wyznaje Agata Buzek. W związku z tym składy naszych kosmetyków musiały zostać, ich wegańskość musiała zostać jakby potwierdzona przez naszych naukowców z Centrum Naukowo-Badawczego.
Mhm. Festiwal w Gdyni dobiega końca, więc z jednej strony jest pewien smutek, bo to zawsze jest cudowny tydzień, ale też i nadzieja i ekscytacja na przyszły rok, ale wy przez ten cały rok nie czekacie tylko na festiwal w Gdyni i robicie jeszcze wiele innych rzeczy. Opowiesz o nich?
Tak, to prawda. Festiwal jest jedną z naszych aktywności, natomiast staramy się przez cały rok być blisko przestrzeni filmowej. Jesteśmy też partnerem festiwalu mBank Nowe Horyzonty we Wrocławiu, fantastycznego festiwalu z ogromną widownią. I to jest trochę tak, że o ile festiwal w Gdyni jest takim festiwalem, um, gdzie mamy czerwony dywan, gwiazdy, ten splendor, fantastyczne aktorki, fantastycznych aktorów, festiwal Nowe Horyzonty jest trochę innym festiwalem, jest festiwalem widzowskim.
Mhm.
Można powiedzieć, że jest takim festiwalem, na którym absolutnie psychofani kina się spotykają, którzy oglądają po pięć sześć seansów dziennie, więc tam też jesteśmy i tam też można nas spotkać. Natomiast od zeszłego roku mm, jesteśmy też, jesteśmy, jesteśmy także partnerem Europejskich Nagród Filmowych. W zeszłym roku w grudniu byliśmy po raz pierwszy partnerem European Film Awards, które się odbywały w Berlinie. I oczywiście był to dla nas dość duże, to było dla nas dość duże wyzwanie i dość duży stres, ponieważ była to pierwsza tak duża impreza, tak duży event poza granicami Polski. Europejskie Nagrody Filmowe, czyli Najważniejsze nagrody dla europejskich filmów, nazywane europejskimi Oscarami.
Mhm.
Ogromne wydarzenie, bardzo ważne, jeżeli chodzi o branżę filmową europejską. <clears throat> Byliśmy tam w zeszłym roku po raz pierwszy. No i oczywiście European Film Awards, jakby to była pierwsza współpraca, więc, więc my musieliśmy przesyłać różnego rodzaju informacje, co nas łączy z branżą filmową, uwiarygadniać się i tak dalej, i tak dalej. Pojechaliśmy do Berlina, wróciliśmy i, i na moją skrzynkę mailową zaczęły przychodzić maile, które brzmiały mniej więcej tak. Nasza strefa piękna na europejskich nagrodach filmowych nigdy nie wyglądała tak pięknie, nigdy tak pięknie nie pachniała. Nasi twórcy nigdy nie byli w rękach tak wspaniałych make-up artystów jak, jak wasi. Wielkie dzięki. To wielkie dzięki było zazwyczaj po polsku dopisane. W zeszłym tygodniu podpisaliśmy list intencyjny dotyczący wieloletniej współpracy, deklaracji wieloletniej współpracy. Zatem w tym roku jedziemy do Szwajcarii, do Lucerny. Będziemy również partnerem European Film Awards. No i, i za dwa lata znowu spotykamy się w Berlinie, ponieważ te europejskie nagrody filmowe są tak skonstruowane, że co dwa lata wydarzenie jest, odbywa się w Berlinie, a co dwa lata w innym mieście. W tym roku, tak jak wspomniałam, w Szwajcarii, w Lucernie, dwa lata temu odbywało się na Islandii. Także jest to y, ogromne wyróżnienie, bardzo się cieszymy i takie docenienie też kompetencji y, naszych.
Tak, gratuluję. Chociaż chciałam powiedzieć, że wy nie tylko, ym, nie tylko wspomagacie y, i przygotowujecie ym, nag- nagradzanych do tego, żeby odbierali y, nagrodę, ale też sami wręczacie nagrodę. Przypomnę, wczoraj podczas y, Młodej Gali wręczyliście najodważniejsze spojrzenie, waszą już ym, no, z pewnym stażem kil- kilkuletnim e, nagrodę, w którym e, proponujecie głównie reżyserkom pobyt w luksusowym ośrodku S P A doktor Ireny Eris. E, Przypomnisz, jakie filmy zostały nagrodzone w tym roku?
Tak, na Młodej Gali wręczamy nagrodę od marki doktor Irena Eris za najodważniejsze spojrzenie. Jest to nagroda dla twórczyni lub twórcy, którzy, która lub który w najodważniejszy, najczulszy sposób pokaże swoją wizję świata. To jest faktycznie nagroda, która, którą wręczamy już od kilku lat. Pierwszą beneficjentką tej nagrody była Aleksandra Terpińska, członkini tegorocznego jednego z jury.
Mhm. Tak.
Dostała ją za swój krótko, krótki metraż, krótkometrażowy debiut Najpiękniejsze fajerwerki ever, do którego zdjęcia chociażby robił Michał Dymek, który w tym roku jest obecny na festiwalu, gdyż jest również autorem zdjęć do filmu Kobieta, Dziewczyna z, z igłą.
Mhm.
Tę nagrodę otrzymała również Olga Chajdas chociażby za film Nina. W tym roku W tym roku mieliśmy spory dylemat i bardzo ciężko i trudno było nam wybrać, więc zdecydowaliśmy się wręczyć dwie nagrody. Jedną zdobyła Monika Majorek za film Innego końca, Innego końca nie będzie, natomiast drugą nagrodę zdecydowaliśmy się wręczyć Kamili Taraburze za film Rzeczy niezbędne. To jest film z, między innymi z Katarzyną Warnke. Dwa wspaniałe filmy, zupełnie różne. Jeden jest filmem takim prawdziwym bardzo w swoich emocjach, w, w tym, jak to wszystko jest pokazane. Drugi film jest bardzo, naprawdę absolutnie fantastycznym debiutem pełnometrażowym Kamili.
I przypominam, że obydwa filmy y, nadal są w konkursie Perspektywy.
Także
Dzisiaj wieczorem poznamy y, i dowiemy się, czy dostaną kolejne statuetki albo wyróżnienia. Trzymamy kciuki za nagrodzonych i trzymamy kciuki za doktor Irenę Eris, żeby jak najdłużej swoje strefy piękna <laughs> prowadziła na wszystkich festiwalach, nie tylko w Europie.
no, bardzo dziękujemy.
Tego Wam życzę.